Cześć. Działa? Są poukładane, tylko je wypakowałem z toreb, bo yy, te torby tyle miejsca. Co zapomniałeś?
Nie wzięłam tych swoich kurtek.
Jakich kurtek?
No tych wszystkich.
No i bardzo dobrze.
Nie, mam tylko tą kurtkę, no nie będę w tej kurtce chodzić, błagam cię.
Nie, nie wracam. Nie, no i bardzo... Nie. Nie.
Błagam cię, no nie będę w sukience i w kurtce tej szła.
Nie. Od razu ci mówię.
Proszę cię.
Nie, bierzesz tą kurtkę.
No nie, mam tylko tą kurtkę, no jak będę w spódnicy i w tej kurtce zamarznę.
Nie.
Ona jest króciutka, no błagam cię, musimy się wrócić.
Nie.
Proszę cię, to akurat zamknę te.
Już jesteśmy za daleko od domu.
Blisko jesteśmy, błagam cię, no ale błagam cię, proszę cię, no.
Nie jesteś... Nie.
No, to ja sobie na kolana to nawet wezmę.
Nie ma miejsca i tak.
Proszę cię, Dawid.
Ty jesteś chyba nie... Ty będziesz z kurtkami pięćset kilometrów jechać na kolana.
Proszę cię, nie będę w tej kurtce chodzić.
Masz dobrą kurtkę. Ja jadę w kamizelce, dziewczyno.
Ej, no ale to ty, a ja mam spódnicę i nie będę w tej kurtce i w spódnicy i w kozakach jak debil jakiś, no.
Nie jest ci... To kupimy kurtkę.
Nie, wróć się, błagam cię, błagam cię.
Nie. To mama ci da płaszcz.
Mama nie ma, mama ma za mały, bo ona jest mniejsza ode mnie.
Agata, jesteśmy już z dwadzieścia minut od domu.
Jakie dwadzieścia minut? Jesteśmy...
dwadzieścia minut.
Proszę cię, ale nie mam kurtki, rozumiesz to?
dwadzieścia. Skończ. No już skończ.
Proszę cię, wróć. No nie, ja będę cały czas z tym gadać.
Nie. No to dobrze, no to gadaj.
Proszę cię, wróć się. Proszę cię, wróć się po ten płaszcz.
Nie.
Proszę cię, wróć.
No nie, bo jestem dwadzieścia minut od domu, już nie będę zawracał.
No to, no to trudno, dwadzieścia minut gadasz tak, już od pięciu minut jesteś dwadzieścia minut. No proszę cię, proszę cię, wróć się.
Nie. Nie. Nie.
Proszę.
Nie. Ej, no ale skończ temat, ja cię nie kumam.
Proszę, wróć. Ale tam mam marynarkę, wszystko co miałam na święta przyszykowane, no.
No k***a, z perpeszek, no.
No proszę cię.
Nie, ja mam, ja mam tylko kamizelkę.
No to dobrze, nie, ja ci wszystko spakowałam, bo ty mnie poprosiłeś.
Wystarczy ci kurtka. Wystarczy ci kurtka.
No proszę cię, mam tam marynarkę, wszystko na święta na tym, no.
Nie. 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 Nie będę zawracał się dwadzieścia, dwadzieścia minut na streamie yy, do domu.
Wiedziałam, że coś zapomnę przez ciebie.
Dobra, nie jojcz, kurwa mać, bo już mi się nie chce jechać na te święta. Patrz, jakie są korki.
No to trudno, Jezu. <laughs> Dobra, mi się nie chce z tobą gadać.
Będę mógł fotę, jak będziesz przejezdem przez Ostrowiec.
Będę mógł fotę, jak będziesz przejeżdżał przez Ostrowiec. Ta, pewnie, wpadnę do Ostrowca i się zatrzymam. Zbiórka pod makiem, kurwa, o siedemnastej. Także wszystkich z Ostrowca zapraszam serdecznie. Bo będę się właśnie zatrzymywał z psem, z Agatą i z jej płaszczami i kurtkami. Będzie można fotkę sobie zrobić w ogóle w płaszczu Agaty.
Kiem z baronkiem?
Nie, ja nie znałem Michała Boxdela Barona. A poza tym już mówiłem, że zapięta jest, patrzcie, tu ma smycz. Zapięta jest. Tylko ona nie jeździ w szelkach, bo ogólnie psy, psy w szelkach jeżdżą, ale ona nienawidzi w szelkach i ona się kokosi i wariuje. I dla jej świętego spokoju, żeby psa nie męczyć pięćset kilometrów, ona jeździ tak zapięta. I ma wpięcie do, do pasów po prostu, ma taką jakby klamerkę, jest taka. Simon, dziękuję za drugi miesiąc. O, idzie kurwa pani Płaszczyk.
Ja p***dolę, jaki płaszcz w ogóle. Ej, to ty jedziesz na po, ty jedziesz na pogrzeb w tym płaszczu, czy na święta? Tak, dam tylko.
Patrząc na ciebie, to się sama wysterylizowałam, bo się bałam rozmnażać, że się rozmnożę z tobą i wyjdzie takie nie wiadomo co.
Tak?
Tak.
A kto ostatnio chciał dziecko?
Ja nie chciałam żadnego dziecka.
Ja bym chciał pieska kolejnego.
Znaczy chciałam, ale zapytałam, nie powiedziałam, że chcę, tylko że kiedyś bym chciała. Co?
Pięć złotych. Uważaj, bo psy słyszałem, że lubią z nich robić parówki.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Mega mocny donate, nie? Umysł, umysłowo i wiekowo maksymalnie daje ci trzynaście lat, nie?
A co to chodziło?
Uważaj, bo słyszałem, że z psów lubią robić parówki.
Aha.
Przepraszam. Czy jak się daje psu hot doga, to jest kanibalizm? Nie, to chyba nie.
Płacił pięć złotych.
Dane. Ona by gadała zawróć do to, żebym nie zawrócił. A mi już bania puchnie. Może dam ci auto drugie, ty pojedziesz sama na święta.
Pięć złotych.
A ja sobie pojadę z Ruby.
Dzinold wsadź ją na przystanku i niech śmiga po płaszcze X D.
Nie. Gumisiowi już dałeś, przypominam ci. Ej, śnieg pada do środka, weź to zamknij.
Jaki jajo!
Grad.
What the hell?
No bo jedziesz szyberdachem otwartym, a grad napierdala.
Nie z szyberdachem otwartym, tylko uchylonym od tyłu. Żeby była mikrowentylacja tak zwana. Nie, no mi się już nie chce, nie? Już mi się nie chce jechać na te święta.
No dobra, już przestań. No ale co, jaki masz problem?
Patrz, ile teraz jest jeszcze do domu. Stąd.
No ile? dziesięć minut. Co ty gadasz?
Nie, no nie, nie mogę.
No przecież to jest dziesięć minut. O, tam są bloki, już widzę.
Które? To są nasze bloki?
<laughs> Nie, o tam.
Ty wiesz, gdzie ty mieszkasz?
O tam! O tamte to są nasze przecież.
Widzu mi machał.
Rezerwują.
Ale mi się kurwa chce spać, nie?
Mnie się chce siku.
Ja pierdolę.
Mi też się chce spać, ale to przez to, że jest taka, tak, taka noc już, nie?
Bo ja chyba idę spać normalnie.
Ej, ale serio, wyglądasz, jakbym zaraz zasnąć, weź. Może ci dam y, lekkiego plaskacza, żebyś się obudził. No weź, tak nie rób, no!
Ja jestem chyba gejem. Nie wiem.
Wiecie, że jak ja byłem mały i leciała kolenda Jezus Malusieńki, to ja myślałem, jak byłem mały, że tam jest Jezus Malusieńki płacze z zimna, nie ma ręki. I ja śpiewałem tak. A jeszcze jak byłem mały, to jak jest yy, yy, dzisiaj w Betlejem, dziś wesoła nowi... A, że panna czysta, że panna czysta, śpiewałem syna poroniła. Gromaj siedemdziesiąt trzy, dziękuję za dziewiąty. A i wszystkim za kola muszę przybić. Zabiję was wszystkich! Wszystkich was zabiję! A nie tak.
Normalny, zdrowy byk, może z krówką cyk, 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 ależ owszem, czemu nie? Jemu też należy się cztery razy po dwa razy, osiem razy raz.
O kurwo!
O północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Czy normalnej sopociance można zrobić dziecko w bańce? Ależ owszem, czemu nie?
A chuj w dupę policji.
Jej też należy się.
Aaaa! Kurwa, koniec! Jest! Jest! Mamy to, Polacy! Jest! Maciej Zony Zoniuk, to wszystko dzięki tobie! To wszystko dzięki tobie! Wyrosłem na takiego gracza! Cia! Po dwudziestu godzinach! Yy, poroże jelenia, kurwa? To jest poroże jelenia, czy coś takiego? I taka o. No twarde to jest, fuj. O! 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 Odejdź. Ja wyglądam jak biały LeBron James. Nawet mam tatuaż jak LeBron. Family, ale... Ej, no tak mi kurwi spod pachy, że to jest abstrakcja. Jezus od C T.
Zajmiesz do dżungli?
Okno jest.
O kurwa, o kurwa!
Mi wykurwił, no.
Ten co odjebał teraz.